Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Dzień dobry, witam, Maciej Noskowicz i zapraszam na rozmowę na 96 FM. Dzisiaj Państwa i moim gościem Zbigniew Kołodziej, członek zarządu województwa lubuskiego, radny wojewódzki z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam pana.
Porozmawiamy o tym, co działo się podczas sesji sejmiku, bo długo trwało kompletowanie całego składu zarządu. Można powiedzieć, że te negocjacje były aż nadto długie, niż się można było spodziewać. Pan się spodziewał, że... No, bo w pana sytuacji była ta historia taka niecodzienna. Najpierw już się wydawało tydzień temu, że pan będzie członkiem zarządu, potem nie otrzymał pan stosownych rekomendacji. Wczoraj jednak uśmiech na twarzy, bo jednak się okazało, że będzie pan w tym zarządzie. Jak pan tak po ludzku w ogóle to wszystko przyjmuje, te negocjacje i to, co się działo podczas wyboru zarządu?
Wie pan, negocjacje mają to do siebie, że czasami jak są zbyt trudne, to szybko się nie kończą i każdy chce ugrać w negocjacjach to, co zamierzał. No nie ukrywam, że spodziewałem się, że tydzień temu będzie wszystko skompletowany, cały zarząd. Okazało się, że przed głosowaniem nad moją osobą przewodniczący, nie przewodniczący, tylko szef klubu Platformy poprosił o przerwę, a później poprosił o to, aby następna sesja odbyła się o tydzień później. Głosowaniem 14 do 15 ta przerwa została zaakceptowana na wniosek przewodniczącej później. No i tydzień czasu trzeba było czekać. No i pierwszy punkt, który był negocjowany, czy ewentualnie porządku sesji sejmiku, dotyczył mojej osoby. No i moja osoba przedtem była też przedstawiona przez marszałka Jabłońskiego jako członka zarządu. No i w tej chwili dopiero, tak pan mówi, wczoraj została ta propozycja przedstawiona, czy przegłosowana, bo informacja była wcześniej, została przegłosowana.
Mhm. A czuł pan taki, wejdę panu w słowo, czuł pan taki niesmak tydzień temu, czy po prostu no, stwierdził pan, no to są negocjacje?
Wynik głosu... Bardziej lekkie zdziwienie zaskoczyło mnie, bo wydawało się, że wszystko jest poukładane w rozmowach koalicyjnych, żeśmy doszli do porozumienia i wydawało mi się, że to formalność jest, że tydzień temu już powinno wszystko zostać zapięte i zarząd powinien funkcjonować w składzie, który zaproponował pan marszałek. No jednak ta przerwa spowodowała to, że z drugiej strony tak wyszło, że według przepisów zarząd nie był do końca wybrany, czyli funkcjonował zarząd po staremu. Czyli okazało się, że dalej pełnię funkcję jeszcze do wczoraj wicemarszałka województwa lubuskiego. No i wczoraj praktycznie została zmieniona moja pozycja z wicemarszałka na członka zarządu. A z drugiej strony, patrząc na wyniki, cieszę się, że obserwując każdego z członków zarządu, który jest, jestem jedyną osobą, która nie miała głosów przeciwnych przy powołaniu. Bo każdy z radnych, tych co są Niektórzy mieli więcej głosów, ale każdy miał głosy przeciwne. W moim wypadku nie było głosów przeciwnych.
Dwóch członków zarządu wprowadził do pięcioosobowego składu PSL. Czy jesteście wygranym tych negocjacji? Tak naprawdę czujecie się, że no, ugraliście, mówiąc tak kolokwialnie, wszystko to, co było do ugrania?
To znaczy wisienką na torcie byłoby, gdybyśmy mieli wicemarszałka i członka zarządu. Tak się nie stało, ale uważam, że mimo wszystko jest dobry podział. Mamy dwóch członków zarządu, czyli w jakiś sposób, patrząc na sytuację w sejmiku, myślę, że będziemy współtworzyć funkcjonowanie województwa lubuskiego wspólnie z Platformą Obywatelską.
A co na to wasz współkoalicjant z Trzeciej Drogi Polska 2050? Bo przecież także oni chcieli mieć swoje miejsce. O to zapytam, czy tutaj było zdziwienie, czy rozczarowanie, czy w ogóle były jakieś negocjacje między wami, PSL-em, a Polską 2050, jeżeli chodzi o te miejsca?
No to znaczy moja wizja, jeżeli chodzi o układ z Polską 2050 czy ewentualnie z Lewicą, wychodzę z założenia, że tutaj Polska 2050 ma wicewojewodę lubuskiego, czyli struktury rządowe. U nas my tego nie mamy. I w dyskusjach stwierdzałem, że Polska 2050 jest w strukturach rządowych, a my powinniśmy być w strukturach samorządowych. No i tak wyszło po tych dyskusjach, aczkolwiek nie ukrywam, że tutaj Polska 2050 chciała mieć członka zarządu. No, wyszło jak wyszło, że my mamy czterech bezpośrednio od nas wywodzących się w Rady w Sejmiku naszych członków. No i tak żeśmy w klubie zdecydowali, że desygnowane będą dwie osoby z PSL-u.
Co z Lewicą? Bo wczoraj też języczkiem uwagi była Lewica, która chciała mieć według ustaleń krajowych, nie da się ukryć, swoje miejsce w zarządzie, no ale przy głosowaniu Cezarego Wysockiego przy tej kandydaturze było 0 do 28. Pana zdziwiła ta arytmetyka? Pan liczył na to, że może się tak wydarzyć, że ktoś z Lewicy się znajdzie w zarządzie?
No to znaczy byłoby też porażką dla nas, jeśli chodzi o PSL, gdyby ktoś z Lewicy się znalazł w zarządzie, tak w kuluarach dyskusji, a później może trochę żartobliwie, że członek Lewicy dostał tyle głosów, ile mają mandatów w sejmiku. I to się jakby pokryło, bo z drugiej strony niektórzy zarzucają, że PSL zbyt dużo oczekuje, powiedzmy mając sześć osób w sejmiku. Jeśli chodzi o SLD czy Lewicę, ma 0 i w tym momencie, gdyby tu był jeden członek zarządu i tu jeden, to troszeczkę by było dla PSL-u jednak nie do końca komfortowo, a z drugiej strony też w wypadku Lewicy mają przedstawiciela w strukturach rządowych, jako wicewojewodę i uważam, że to przy podziale stanowisk jest wystarczające, jeżeli chodzi o Lewicę.
Zbigniew Kołodziej, naszym gościem, członek zarządu województwa lubuskiego. Rozmawiamy w dalszym ciągu, tyle że na antenie stawiamy kropkę, ale jesteśmy w Index TV i w mediach społecznościowych.
Panie radny, jak będą wyglądać te najbliższe lata, jeżeli chodzi o sejmik, o zarząd województwa lubuskiego, gdy już jest skompletowany? Jakie pan sobie zakłada cele jako członek zarządu i jaka to może być koalicja?
No myślę, że spodziewamy się dosyć dużych środków zewnętrznych, które dobrze było bardzo dobrze wydać na rozwój województwa lubuskiego i w tym kontekście na pewno będę też chciał działać, jeżeli chodzi o teren, przede wszystkim teren wiejski, bo prawdopodobnie będę dalej odpowiadał za te departamenty, które wcześniej miałem, czyli Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, Departament Rolnictwa, które stricte funkcjonują na terenie wiejskim. I tu na pewno, jeśli chodzi o wsparcie finansowe, dosyć duże oczekiwania są, jeżeli chodzi o kanalizację i środki z KPO w tym kierunku. Myślę, że tych tematów będzie dosyć dużo i też ze swojej strony będę chciał blisko współpracować z samorządowcami, którzy na pewno mają dużo potrzeb i pomysłów i jeżeli będą te pomysły realne do zrealizowania, będę chciał te pomysły ich wspierać.
Będzie łatwiej rządzić, jeżeli właściwie cała władza jest skupiona w rękach przedstawicieli koalicji.
Ze swojej strony nie ukrywam, te 5 miesięcy będąc w zarządzie dało mi dużo wiedzy i jakby nauki, jak funkcjonuje zarząd i na pewno z mojej strony, z mojej perspektywy jako już członek zarządu województwa, myślę, że dla mnie powinno być znacznie łatwiej, no bo już wiem, jak to wszystko funkcjonuje i spodziewam się dobrej współpracy i poszanowania, żeby jednak wspólnie działamy dla województwa lubuskiego, a konflikty nikomu nie służą.
A pana obszary takie konkretne, już pan wie doskonale, co będzie po pana stronie, jeżeli chodzi o kompetencje w tym zarządzie?
No to znaczy, tak jak wspomniałem pierwotnie, myślę o tych kompetencjach, które miałem jako wicemarszałek.
Czyli tu się niewiele zmieni?
No, dzisiaj mamy spotkanie o godzinie 11 z pracownikami z okazji Dnia Samorządu Terytorialnego i pan marszałek przedstawi propozycję zarządu, kto za jakie departamenty będzie odpowiadał.
Tak się zastanawiam, jakie są państwa relacje już nie tylko w kontekście wyboru nowych władz wojewódzkich z państwa koalicjantem, z Polską 2050. Czy to są relacje chłodne, czy to są relacje poprawne, czy to są relacje dobre? Jak to wszystko wygląda, biorąc pod uwagę taką polityczną całość?
Myślę, że najbliższy okres pokaże, w jakim kierunku to pójdzie, bo z jednej strony no, każdy ma swój punkt odniesienia do niektórych spraw. Na pewno tutaj Polska 2050 ma żal do tego, że nie mają członka zarządu. Jest przedstawiciel Polski 2050 w prezydium sejmiku. Tutaj Edek Fetko jest przedstawicielem Polski 2050. No i mają swojego przedstawiciela. No i tak mówię, w zarządzie to była sytuacja inna, a jak to będzie wyglądało? Myślę, że najbliższy okres współpracy pokaże, czy Będziemy dalej funkcjonować w sześcioosobowym klubie z razem Tomaszem Siemińskim, czy stwierdzi, że będzie chciał być wolnym zawodnikiem, tak można powiedzieć, w sejmiku, no i nie będzie do żadnego klubu przynależał.
No właśnie, czy więcej was...
Na ten moment jest tak, że mamy podpisaną umowę koalicyjną i jest 6 osób w sejmiku. No to trzecia droga Polska 2000, trzecia droga PSL 2050.
Pytanie, czy was więcej łączy, czy dzieli, bo takie pytania też się w kuluarach pojawiają. Czy ten sejmik, ta kadencja będzie taką weryfikacją dla państwa, jeżeli chodzi o zbieżność interesów województwa lubuskiego?
No, tak jak pan redaktor zauważył, na pewno będzie weryfikacja, w jakim kierunku będziemy wspólnie podążać. Czy te nasze interesy będą spójne, czy jednak się okaże, że każdy będzie chciał iść swoją drogą. Najbliższy czas myślę, że to pokaże.
Na co liczycie, jeżeli chodzi o wybory do Europarlamentu? 9 czerwca te wybory. U was jedynką w tym okręgu 13 lubuskim i zachodniopomorskim Michał Kamiński. Taka lokomotywa, rozumiem, ma być to wasza wyborcza. Natomiast liczycie na mandat, czy to będzie arcytrudne zadanie, jak pan sądzi?
To znaczy jakiś czas temu, chyba w tamtym tygodniu miałem okazję uczestniczyć w Szczecinie w pikniku nad Odrą i rozmawiałem z posłem Rzepą, który jest trójką na tej liście. Wspomniał, że arytmetyka pokazuje, jeżeli będziemy mieli 7-8 mandatów, to w tym momencie można liczyć, że ten mandat tutaj u nas na tym terenie może być do zdobycia. Przy mniejszej ilości raczej to będzie niemożliwe, aczkolwiek wybory mogą być nieprzewidywalne, zależy od frekwencji, jaka grupa ludzi będzie chciała pójść do wyborów, w jakim kierunku zagłosować. Na pewno to jest według mnie mniejsza mobilizacja, jeżeli chodzi o wybory samorządowe. Tam bardziej mi się wydaje więcej było chętnych, aczkolwiek może być tak, że te ostatnie decyzje Unii Europejskiej czy zamieszania wokół Zielonego Ładu spowodują, że niektóre środowiska będą chciały się uaktywnić i znaleźć swoich przedstawicieli. Czy ci przedstawiciele odnajdą się, czy ewentualnie zdobędą mandat do Europarlamentu, ciężko powiedzieć.
Właśnie pan wspomniał o Zielonym Ładzie. Opozycja bardzo mocno krytykuje te główne założenia Unii Europejskiej dotyczące właśnie rozwiązań w ramach Zielonego Ładu, a PSL, który jest blisko rolników, blisko tego wszystkiego, co jest związane z rolnictwem, państwo jak na ten Zielony Ład patrzą? Też sceptycznie, trochę tak jak opozycja nawet, czy raczej bronicie głównych założeń?
To znaczy też jestem rolnikiem, który z tym się bezpośrednio styka. Z Zielonym Ładem no to jest jakby, są dwie bieguny. Z jednej strony, patrząc na poprzednie rozdanie dotyczące wsparcia dla rolnictwa, niektórych elementów nie trzeba było wykonywać i te dopłaty były na poziomie odpowiednim. W tej chwili, w tym nowym rozdaniu jest tak, że Niektóre działania trzeba zrealizować, aby otrzymać podobne środki finansowe, a uważam, że też niektóre rzeczy są aż nadto biurokratycznie, że Bruksela wprowadza tyle biurokracji, że rolnicy, zresztą ja sam w tej chwili przedtem wnioski wypełniałem bez problemu, jeżeli chodzi o dopłaty. W tej chwili się tego nie podejmuję, bo tak zawiłe te wnioski są, że trzeba brać fachowców, którzy to robią, aby w tym wszystkim się odnaleźć, no, żeby te dokumenty wszystkie wypełnić.
Ale to idzie w dobrym kierunku, to rozwiązania z Zielonym Ładem, bo no, tak jak pan mówi, rolnicy w większości są chyba przeciw temu, co Unia proponuje, tak?
To znaczy z kilkoma rolnikami spotkałem się, którzy też byli za tym i też mnie zdziwiło ich podejście, bo akurat stwierdzili, że spełniając niektóre zadania są w stanie otrzymać znacznie większe środki. Ale ogólnie utrudnienia, które są przygotowane, na pewno są do poprawki. Samo to też mnie, te strajki rolników spowodowały to, że po raz pierwszy w Unii Europejskiej według mnie po tych strajkach zaczęli się zastanawiać i troszeczkę się wycofywać z niektórych działań, bo z jednej strony patrząc na rolników, którzy zakupili ziemię i ona ma leżeć odłogiem, a koszty utrzymania czy ewentualnie spłacania kredytów są, to dla mnie jest nielogiczne, bo wiadomo, po to ktoś coś kupuje i żeby na tym mógł pracować, a nie to, żeby leżało i ma zakaz produkcji. No to tak by brak tu logiki w działaniach, a z drugiej strony, no nie ukrywajmy, no te dochody w rolnictwie, patrząc na wojnę na Ukrainie, spowodowały to, że dużo tego towaru ze wschodu wpływa, co powoduje jeszcze mniejsze jakby dochody rolników z tego tytułu i każdy chce w jakiś sposób się utrzymać, a z drugiej strony nie chciałby żyć na dopłatach, tylko też produkować. No, niektóre przepisy tak jakby zabraniające produkcji powodują to, że tej możliwości nie ma.
Ale Unia Europejska pana zdaniem jest w stanie mocno się nagiąć, jeżeli chodzi o te protesty, które są nie tylko właściwie w naszym kraju, ale również w wielu państwach członkowskich. Tutaj może być taka nawet radykalna zmiana optyki, jeżeli chodzi o Zielony Ład, pana zdaniem?
No, na Zielonym Ładzie na ten moment najwięcej dyskusji jest w rolnictwie. Obawiam się, że za jakiś czas, jak inne grupy społeczne zaczną odczuwać ten Zielony Ład, to będzie, myślę, większy jeszcze przeciw tym działaniom, które powodują, że każdy z mieszkańców będzie ponosił koszty decyzji Unii Europejskiej, a to nie wiem, czy faktycznie wpłynie na poprawienie sytuacji w Europie, czy zmiany klimatu, bo też o tym się mówi, że tu chcemy, żeby ten klimat nie pogarszał się, a patrząc na inne kontynenty w ogóle na to nie zwracają uwagi i robią to, co uważają, żeby ich mieszkańcy lepiej funkcjonowali, a u nas w Unii Europejskiej chcemy być taką zieloną wyspą, która chce wszystko ach i och, a nie wiem, czy do końca to jest też logiczne z punktu, no, z czasem jak to wyjdzie, no bo nawet Mowa o tych elektrycznych samochodach. Z jednej strony chcemy ekologicznie, a z drugiej strony, jak niektórzy eksperci wyliczają, jakie są koszty wyprodukowania samochodu elektrycznego i później utylizacji czy w wypadku pożaru, to się w ogóle rozmija z sensem, czy faktycznie to jest ekologiczne i ekonomiczne.
Będziemy oczywiście obserwować to, co dziać się będzie w kontekście Zielonego Ładu i wyborów, które niebawem, a no, ta narracja związana z Zielonym Ładem wielu partii jest rzeczywiście przy tych wyborach.
Tak, <clears throat> no tak jeszcze powiem, bo nie ukrywajmy, teraz grupa, jakby opozycja sejmowa narzeka na Zielony Ład, ale faktycznie to premier Morawiecki podpisywał te dokumenty zgodnie z decyzją rządu. Komisarz Wojciechowski początkowo chwalił się tym, tylko wiadomo, dopóki nikt nie miał z tym bezpośrednio do czynienia, to tego nie odczuwał. W praktyce, jak zaczęło to obowiązywać, dopiero większość osób zaczęło się przyglądać, że to nie jest tak, jak się o tym mówiło.
W internecie i w przekazie medialnym nic nie ginie tak naprawdę.
No tak.
Zbigniew Kołodziej, członek zarządu województwa lubuskiego, przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego był naszym gościem. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję radiosłuchaczom.
Dziękujemy i zapraszamy jutro o stałej porze, czyli o 9:30 na rozmowę na 96 FM. Maciej Noskowicz, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.